Halo, halo kochani, witam Was serdecznie na czytaniu na miesiąc kwiecień. I tym razem wszystkie osoby spod znaku raka. Zobaczymy, jakie tutaj energie do Was idą, co tutaj się wydarzy, na co zwrócić <clears throat> uwagę. Dobra. Przetasujemy jeszcze tylko. O, tutaj się zapodziała karta z poprzedniego rozdania. Zobaczymy, co idzie do raczka na kwiecień. Ok, energia ogólna tego miesiąca. Ojejciu, diabeł Wam wyskoczył, kochani, co Wy tutaj będziecie robić? <clears throat> Co jest w przeszłości? Co się uda w tym miesiącu? <clears throat> Co tutaj może przeszkadzać? Wyzwanie dla Was na ten miesiąc. Wy w tym miesiącu. Co do Was idzie z otoczenia. Teraz tak, rada dla Was i rezultat. Kochani, na pe- i zauważyłam, że ten kwiecień do, do wszystkich znaków, które dotychczas tutaj czytałam, jest takim właśnie bardzo energicznym miesiącem, czyli tak jak faktycznie jak ta wiosenka do nas przychodzi, tak i ta energetyka się pokazuje, że my też jakby się troszeczkę budzimy do życia. I co teraz, kochani, u naszego raczka? <clears throat> Ten diabeł tutaj w energii ogólnej tego miesiąca może mówić o tym, że i teraz mamy, są dwa rozwiązania, <laughs> dlatego dołożę kartę na tego diabła, bo zobaczymy, w którą stronę ten diabeł pójdzie. Czy ten diabeł <clears throat> będzie pokazywał, że to my będziemy uzależniać się, jest, uzależniać od czegoś lub od kogoś, czy to jest wychodzenie z uzależnień. Zobaczmy, o co chodzi z tym diabełkiem, w którą stronę to idzie. W którą stronę. <clears throat> Piątka mieczy. Kochani, a więc tutaj mi to pokazuje, że to są jakieś próby w tym miesiącu wywiązania się z jakichś toksycznych rzeczy, jakichś toksycznych relacji, jakichś toksycznych zdarzeń, jakichś rzeczy, które nie sprzyjają nam.
Te dwie karty w połączeniu, one pokazują tutaj, że ktoś może próbować Was oszukać. Ktoś może tutaj próbować y, <clears throat> na Was rzucić jakiś, y, no jakieś takie niefajne, y, kochani, niefajne, niefajne rzeczy. Y, ja spoglądając już tutaj po prostu patrzę na, na to, co idzie dalej, y, więc na całość od razu spojrzałam, więc powiem, że temu komuś może się to nie udać. Albo że tutaj ja Was widzę jako te osoby, które sobie z tym poradzą. <clears throat> Ale po kolei. Tutaj z przeszłości jest karta dziesiątki, mie- dziesiątki um, kielichów, czyli taki, powiedziałabym, spokojny czas jakby za Wami. Czas, który taki, może mieliście po prostu więcej czasu dla rodziny, dla spędzenia czasu z rodziną, bo to wszystko się zmieni teraz. Na opozy- opozycji jest tutaj, opposite side, nie wiem, dobra, to jest właśnie dziesiątka mieczy, czyli to, co do Was idzie. Czyli idzie do Was ogrom jakichś obowiązków, ogrom pracy, ogrom działania i tu i na tym, co się stało, to jest na tym, co już jest za Wami, czyli jakby kończy się ten czas takiego spokoju, czas takiego jeszcze jakby <clears throat> takiego życia bez emocji, takiego, że po prostu ma się wszystko poukładane, że jest dom, rodzina, pies, kot, wszystko jest. I to takie spokojne sobie życie prowadzisz, idziesz do pracy, wracasz, obiadek, kolacja, spanko, znowu praca. Jakby ta rutyna, ona zostaje w pewien sposób przerwana. Na poczet tego, że właśnie zaczyna się dużo dziać w tym kwietniu. I co Wam się uda? Karta cesarzowa, czyli uda Wam się osiągnąć cele, które sobie wyznaczycie. Bo karta cesarzowej właśnie pokazuje to, że jesteś, że masz wszelkie predyspozycje do tego, aby osiągnąć to, o czym, to co chcesz. To, co... Cesarzowa to jest taką osobą, która ona zarządza, na, na, na tej drugiej talii jest tak fajnie pokazane, jak ona trzyma kulę ziemską w dłoni, <clears throat> czyli sprawuje i opiekę nad nią, ale też ona jakby, to jest Matka Ziemia, tak? Więc ona jakby ma kontrolę nad tym wszystkim. I tutaj to pokazuje, że ty nad tym wszystkim, mimo że tutaj zacznie się taki troszeczkę harmider dziać, ty masz nad tym wszystkim, nad tym wszystkim kontrolę. Teraz tak, co Wam się może nie udać, co będzie przeszkadzać? Macie szóstkę, czyli wyp- szóstka mieczy, wypłynięcie na spokojne wody. Czyli yy, nawet jeżeli będziecie chcieli w jakiś sposób zatrzymać, to po prostu nie uda Wam się za bardzo, jeżeli yy, zwolnić. Po prostu sytuacje będą takie, że jeżeli Ty będziesz chciał zwolnić albo coś, coś takiego, ten pęd taki zmniejszyć, to tutaj z życia takie tam przyjdą ci z zewnątrz rzeczy, że, że nie pozwoli ci usiąść. Będziesz musiał cały czas działać, cały czas coś robić. Taki naprawdę dużo pracy się szykuje, dużo działania. Wyzwaniem dla Ciebie piątka mieczy, kochani. Dwie piątki macie. Jest i wyzwaniem dla Ciebie ta piątka mieczy i tutaj jest przykryciem tego diabła. Czyli yy, tutaj może być tak, że nie daj się oszukać. To jest wyzwanie dla Ciebie. Skoro mamy jeszcze tutaj tego diabła, yy, nie daj się skusić. Więc yy, słuchajcie, jeżeli yy, dostaniecie jakieś propozycje yy, szybkiego zarobku pieniędzy, jeżeli dostaniecie propozycję yy, tego łatwego zarobku, yy, że szybko to pójdzie, yy, ktoś Wam przedstawia jakąś propozycję wejścia w jakąś spółkę, yy, cokolwiek, kochani, co, yy, co jest związane z tym, że, że, że to nie jest takie do końca mm, czyste, jak powinno być, to kochani, yy, strzeżcie się tego, bo tutaj yy, ktoś nie ma czystych zamiarów yy, i, i tutaj szybciutko możecie na tym popłynąć. Takie ostrzeżenie dla Was troszeczkę to jest. Teraz tak. Mm, to wyzwanie jeszcze jest, może być takie, że musicie gdzieś, jeżeli ktoś próbuje w coś Was tutaj wkopać, że tak powiem brzydko, kolokwialnie, to tutaj Wy musicie się zastanowić na tym, dobrze się zastanówcie, bo macie szansę, że możecie tą osobę troszeczkę podstępem pokazać, że, że, że to się tej osobie nie uda. I, i Wy tutaj jesteście jako wygrani wtedy. Teraz tak, Wy w tym miesiącu, czwórka monet, kochani, liczenie pieniędzy, yy, <clears throat> pilnowanie Waszego budżetu, żeby te pieniądze nie uciekały, żeby one były w dobry sposób zainwestowane. Będziecie bać się troszeczkę wydawać, gdzieś taki wąż w kieszeni będzie do wydawania. Taki trudniejszy troszeczkę moment może być, jeżeli chodzi, może on nie będzie nawet, że trudniejszy moment, tylko Wy będziecie odczuwać to, że, że gdzieś może Wam przybraknąć i dlatego musicie tutaj ciąć wydatki. Tak jak już mówiłam, z otoczenia do Was idzie jakiś ogrom pracy, ogrom i pracy, i działań, i, i może natłok wydarzeń. Dużo rzeczy się może po prostu dziać i to Was troszeczkę przymęczy. Oczywiście ta karta zawsze powtarza, że Ty dasz sobie doskonale z tym radę, że tutaj żadnego nie ma problemu, że Ty sobie poradzisz, ale no mówię, jest tutaj jeszcze właśnie jakiś um, wysiłek z Waszej strony będzie. Czyli tak jak mówię, no to po prostu dużo pracy się szykuje, tak najprościej powiedzieć. Teraz tak, rada dla Was jest królowa kielichów. Kochani, przesłaniem królowej kielichów jest yy, U-, y, jest jakby empatia do innych ludzi. Y, czyli nie zakładać z góry, że ktoś jest taki czy taki, jeżeli się tej osoby wcześniej nie poznało. Mm, uwierzyć w, w, w miłość do ludzi, y, działać z empatią, y, otw-, z otwartym sercem. Y, to otwarte serce może Wam pomóc w odszyfrowaniu na przykład przeciwnika. Y, I takie podejście właśnie, ym, ono może zmylić tego waszego przeciwnika takim otwartym, niewalecznym, a takim otwartym podejściem właśnie. Bo tutaj chodzi o to, że wy, y, mówię, przytrafią się jakieś okazje, tutaj one do was idą i żebyście wyłapali, które są te dobre, a które złe. Jeżeli wplątacie się w te do-, jakieś nie, nie za ciekawe, y, ktoś was namówi na coś, to tutaj pokazuje się, że swoją elekcję, elokwencją, em, y, takim emana-, emanującym ciepłem w stosunku do tych innych osób zmylicie przeciwnika, a, swoje, a wy swoje macie robić i, i tutaj y, zrobić dobry plan. <clears throat> Teraz tak, co jest na kolejny miesiąc, albo jak się tutaj, z czym wchodzicie w kolejny miesiąc? Karta głupca. Zaczynacie nowy rozdział, więc to jest akurat bardzo dobre, że ten nowy rozdział się zaczyna, bo jakby kończycie tutaj jakiś etap yy, przygotowań, jakiś etap jakiegoś, jakiegoś działania. Także kochani, macie naprawdę emocjonujący yy, miesiąc, yy, taki trochę przeplatany. Yy, Na pewno nie będzie jakiś spokojny, będzie się dużo, dużo działo. Uważajcie, tak jak mówię, uważajcie na tego diabełka. Jeżeli ktoś, no i na wszelkie pokusy, tak, no to te, tutaj też można po-, pokazywać, jeżeli ktoś y, zmaga się z jakimś nałogiem i próbuje ten nałóg rzucić, no to tych, tych, tych pokus będzie pełno, tak, gdzieś tutaj one będą, y, będą wchodzić i, i, i gdzieś tutaj będzie z tyłu głowy podpowiadać, y, że może jednak raz to nie, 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 nie grzech, tak? Dobra. To zobaczmy teraz, kochani, <clears throat> co u Was na, w związkach stałych. Raczki na kwiecień, związki stałe. Ok, związki stałe. I karta rada. Co za karty, kochani? Yy, Co mi się tutaj pokazuje, to jest w, w tych waszych związkach, w tym kwietniu może być dużo y, dyskusji, może być dużo wymiany informacji, może być dużo jakichś es em esów, telefonów, Bóg wie co jeszcze. Co dla niektórych mm, będziecie tak przemęczeni tym naciskiem, tym, tym, tymi rozmowami, tymi y, powracaniem jakby do jakiegoś tematu, że y, co niektórzy naprawdę to jakieś ciche dni jak najbardziej mogą, y, mogą wystąpić. Mamy tutaj jeszcze wieżę, kochani, i zobaczmy, y, czy ta wieża pójdzie, y, w którą stronę idzie ta wieża. Czy ta wieża pokazuje, że <clears throat> wyjaśnieniem tematu i pójście dalej, czy co dla niektórych, y, co dla niektórych może być nawet jakiś y, rozłam w związkach. To mówię, to jeżeli w waszym związku się nic nie dzieje, jesteś, jest wszystko ok, nie ma żadnych jakichś problemów, to to czytanie nie jest dla was. To będzie akurat dla tych osób, które jakieś tam problemy gdzieś w komunikacji są. Dokąd idzie ta wieża? W którym kierunku? Szóstka, szóstka, sześć monet. A więc tu by to pokazywało, że, że z, jesteście w, jakby w stanie przełamać ten taki impas, gdzie nie możecie się dogadać i zdecydujecie się na pójście w jakiś krok. Ja myślę, że tu na przykład, jeżeli się spieracie o to, czy potrzebna na przykład jest wizyta u terapeuty, czy tam u, o tych, u tych osób, co, co tutaj jakieś prób-, związki próbują naprawić, zabrakło mi słowa, jak to się szybko mówi, to tutaj jest, że, że zacznie, zaczerpniecie pomocy i to będzie takie przełamanie, to będzie coś, czego nie robi, czego nie planowaliście, terapie małżeńskie, tak? Coś, czego nie, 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 nie braliście może nawet pod uwagę, albo jedna z was, jedna osób, jedna osoba z was nie brała pod uwagę. Ale tutaj się pokazuje, że to jest takie przełamanie, ta wieża. Czyli to nie jest, że koniec związku, tylko przełamanie. I teraz tak, fajna jest karta Rada. Karta Rada macie króla, króla monet. Król monet będzie mu pokazywał, że musisz dobrze przemyśleć wszystkie za i przeciw. On jest mądry człowiek, więc on musi przemyśleć dobrze wszystkie za i przeciw i wyciągnąć z tego cały konsensus, rezultat, żeby sięgnąć tej wiedzy takiej gdzieś zgromadzonej z doświadczenia jakby przez lata. I, i, i tutaj zachować się właśnie jak, ten, jak ta głowa rodziny, postąpić jak ta głowa rodziny. Także no tutaj taki trudniejszy trochę okres, ale jest, jest przełom, przełom w waszych tutaj relacjach. Dobra. To teraz dla singli zobaczmy.
Dla singli. Karta rada. Kochani, jeżeli chodzi o singli, to jak najbardziej tutaj pokazują się karty, że możecie spotkać na swojej drodze mężczyznę, czy kobietę, czy partnera, partnerkę, która tutaj, to, to są właśnie takie karty pokazujące, że często, często mnie pytacie, czy znajdę osobę na stałe, czy partnera docelowego, partnerkę, jak to, jak to tutaj się zakończy. Więc jak wyszłyby takie karty, to ja bym powiedziała, tak, jest duża szansa na to, że możesz kogoś w tym miesiącu poznać. I jest to osoba, która jakby, bo tutaj ta siódemka to jest karta marzyciela, tak? Czyli, czyli to jest mężczyzna, który jest w stanie sprostać wszystkim marzeniom. Czyli tu, no, tu akurat się pokazał mężczyzna, ale może być też kobieta, która jest w stanie sprostać wszystkim twoim y, takim marzeniom, które miałeś na temat, y, czy miałaś na temat mężczyzny czy kobiety. Y, Karta dziesiątki monet będzie pokazywać, to jest karta właśnie rodziny. Dziesiątka monet to też jest karta pokazująca zgromadzenie, y, <clears throat> zgromadzenia tych dóbr. To jest troszeczkę tutaj nie ma pięknych kart miłości, ale jest karta dziesięć, czyli końc, koniec, tak? W całej talii jest od, mamy od asa do dziesiątki całą drogę. Jak te karty przebywają, prze, tak, prze, pokonują i tu jest właśnie ta dziesiątka, czyli to już jest ta końcówka. Yy, także jak najbardziej. Karta rada jest piątka, piątka, yy, piątka monet. Yy, karta ta by mówiła, żebyście nie, yy, jakby to powiedzieć, nie, stra-, nie, stra-, nie, nie stracili szansy, tylko żebyście nie przeoczyli tej szansy. Żebyś, yy, bo słuchajcie, może ktoś się pojawić i yy, wy nie będziecie mieli inicjat-, nie będzie inicjatywy z waszej strony, tak ktoś, ktoś zrezygnuje, a to, przepraszam, byłby błąd, żeby zrezygnować. No, tutaj raczej bym mówiła, że, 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 że żeby nie straciliście szansy na poznanie kogoś wartościowego i takiego naprawdę, z którym moglibyście stworzyć taki twardszy, trwalszy, trwalszy związek. Nie zawsze to wychodzi, kochani, w kartach, więcej wychodzą romanse, jakieś coś takiego, a tutaj naprawdę wychodzi w tej karcie, że w tym rozdaniu, że, że tutaj jest szansa na poznanie kogoś, tylko żebyście nie przeoczyli. I jeszcze takie coś, kochani, jest. Tutaj też by pokazywała się, żebyście więcej inicjatywy ze swojej strony pokaz-, dali, ponieważ zobaczcie, jak ta kobieta, ona Ona w środku jest pełno wszystkiego, a ona stoi na zewnątrz, jest jej zimno, pada śnieg i ona nie ma gdzie się podziać. Wystarczyłoby tylko jej inicjatywa, może by zapukała do tych drzwi, żeby ktoś ją wpuścił i ona już by była w tym ciepełku. Tylko właśnie bez inicjatywy, bez jakiegoś takiego wyciągnięcia ręki, bez działania, ta szansa może Wam przejść koło nosa. Czyli to jest tak, jeżeli będziesz siedział w domu i po prostu, no teraz w dobie internetu oczywiście można poznać kogoś przez internet, ale nie ma to jak poznanie w cztery oczy, bo od razu widzisz, czy zaiskrzy, czy zaiskrzy, czy nie. To jeżeli nie zaczniesz wychodzić do ludzi na spotkania, na, na, na jakieś umawianie się, no wiadomo, w internet możesz się umówić na żywo, tak? Więc jeżeli nie zaczniesz, nie, na przykład nie zapiszesz się na jakiś portal randkowy, to nigdy nie jesteś w stanie znaleźć kogoś, kogoś fajnego, tak? Także tu, kochani, duża, duża wasza inicjatywa musi być. I co teraz? Teraz zobaczymy na pracę. <clears throat> Uraczka na pracę. Co się będzie działo w tym kwietniu? Co, oj, co się będzie działo w kwietniu, uraczka? I karta rada. Karty rady, kochani, w ogóle podobne karty wyszły w tym rozdaniu ogólnym, co były. I tutaj teraz też karta rada dokładnie taka sama, Królowa y, Kielichów. Czyli coś, to czytanie główne było raczej właśnie do, do osób, do, do, dotyczyło więcej jakichś y, spraw y, w, takich y, pracowo-finansowych. Y, macie tutaj księżyc, piąt, znowu siódemka mieczy i, i kochani, ósemka kielichów. Y, I tu to by mówiło tak, że wyjdą na jaw jakieś rzeczy, o których teraz jeszcze nie wiecie. Y, wyjdą na jaw rzeczy, y, może wyjść, wyjść na jaw coś, jak ktoś, że ktoś coś pod waszymi, pod wami dołek kopie. O, coś takiego może być. Tylko że to uda wam się o, od tego odejść. Nie uda wam się w ten dołek, jakby tak, że tak powiem kolokwialnie, kochani, wpaść. Bo no takie, powiem wam, energia tych kart jest taka troszeczkę, tutaj mnie aż zimno się zrobiło. Jest coś takiego, że no nie zdajecie sobie na razie jeszcze sprawy z czegoś, co, co tam w pracy się dzieje, czy związanego z właśnie z pracą i, i tutaj musicie uważać właśnie, mieć szeroko oczy otwarte. Ta karta rady by, tak jak już mówiłam w głównym rozdaniu, ona by będzie pokazywać właśnie, żeby wykazać się empatią i, i właśnie to Cię uratuje. Czyli na przykład, jeżeli Dowiesz się na przykład, bo tutaj ten księżyc może pokazać, że ty się czegoś dowiesz i nie reagować w sposób emocjonalny i po prostu od razu do tej osoby podejść i, i, i <clears throat> przykładowo jak Will Smith y, walnąć, tylko y, kochani, y, tutaj pokazać się, yy, przyczekać, yy, dyplomacją się pokazać i, i w ten sposób jesteś w stanie odejść od tej całej sytuacji bez szwanku. Bo to ty odchodzisz. To jest też na tym, ósemka, ósemka kielichów pokazuje, że to ty jesteś zdecydowany na odejście od tej sytuacji. Czyli to ty dyktujesz tej warunki. To nie ktoś ci mówi, że ty masz odejść, tylko to ty odchodzisz od jakiejś osoby, sytuacji, miejsca, cokolwiek, kochani. No, takie dziwne trochę. Ale zobaczmy. Okej. To by było na tyle, moi kochani. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym miesiącu. No i co? Do zobaczenia. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.